Kino, kolacja.
Dużo kobiet jest, różne potrzeby. Nie wiem, szczęśliwego życia.
Kwiaty.
Po prostu.
Po prostu.
Dzisiaj 8 marca, a więc Dzień Kobiet. Dlatego zadaliśmy najbardziej oczywiste pytanie. Czego pragną kobiety?
Spokoju i dużo pieniążków.
Miłości.
Miłości, szczęścia.
Zdrowie najważniejsze.
Miłości. Przede wszystkim spokoju i zdrówka.
Szczęścia.
Kwiatów i dobrych słów.
Oj Boże, miłości.
Zdrowia.
Tylko zdrowia. Będzie zdrowie, to będzie wszystko.
I miłości.
Szczęścia, pieniędzy.
Zdrowia, spokoju. No nie wiem jeszcze czego. To zależy indywidualnie od osoby.
Miłości, szczęścia. I czego jeszcze pragną?
Czego pragną kobiety?
Nie, proszę. <laughs> Tak, miłości, w szczególności i szczęścia. I pięknej pogody, tak.
Zrozumienia.
Zrozumienia.
Tak. O, no rzeczywiście, tak, to racja.
Szczęścia przede wszystkim.
Ciepłych słów, kwiatów, czekoladek.
No spokój, szacunek to jest moim zdaniem przede wszystkim ważne.
Nie mam pojęcia. Każda pewnie coś innego.
Miłości.
Miłości. Kobiety szczęścia. Szczęścia.
Głównie?
Głównie, no szczęście sobie było, dlatego musi być zdrowa zewnątrz i duszewno też musi być zdrowa i szczęśliwa.
No dobrze, ale jaki jest najlepszy prezent z okazji Dnia Kobiet?
Szczęście moich dzieci.
Jak dla mnie, jakaś odjazdowa wycieczka.
Odjazdowa to jaka?
No, gdzieś no Grecji, albo gdzieś, nie wiem, Bali.
Kwiaty.
Dużo przymiotników mi się nakłada na ten problem, ale tak powtarzam, szczęścia w życiu.
Myślę, że czułości.
Myślę, że też jest subiektywne, co kobieta lubi, warto wiedzieć, ale myślę, że liczą się gesty, więc może to być coś drobnego. Myślę, że dużo osób docenia rzeczy jakieś zrobione ręcznie, jakieś takie drobne, nie wiem, nawet jakieś origami, cokolwiek. Myślę, że to całkiem miłe.
Uśmiech, uśmiech, słowo dobre.
Uśmiech.
Jak jest miłość między mężczyzną i kobietą, to niesie wszystko.
Chyba żeby ktoś z nami po prostu był, nie przedmioty. Po prostu, żeby ktoś się nami opiekował. O.
Tak myślę, że chyba własne szczęście. Myślenie o sobie, że jest mi dobrze ze sobą, że jest mi miło, jak ktoś mnie pozdrawia, czy ktoś mnie widzi. No to chyba w ten sposób, ja to tak odbieram.
Ja kocham kwiaty i kwiaty, tak.
Śniadanie.
Śniadanie. Interesujące.
No ale z drugiej strony rzeczywiście miło, jak ktoś śniadanie rano zrobi, jak wstaniemy. Nawet kanapeczki do szkoły, nie?
O, to tajemnica.
Wystarczy kwiatek.
Obecność męża.
Bardzo romantycznie.
Tak, zgadza się.
To jest czas spędzony z drugą osobą, bo czasu się nie da kupić, nie da się też wynagrodzić. Czas jest najważniejszy.
Drogie panie, w takim razie życzymy wam szczęścia, szczęścia, miłości, miłości i jeszcze raz pieniędzy oraz oczywiście, abyście były zdrowe.